Na wstępie oczywiście chciałem pogratulować zespołowi gospodarzy, ale również podziękować naszym kibicom, którzy jechali praktycznie przez całą Polskę po to, żeby oglądać no, bardzo słabe spotkanie w naszym wykonaniu i to sobie trzeba powiedzieć szczerze, szczególnie pierwszą połowę i za to tu w swoim imieniu i w imieniu zespołu na pewno chcę ich przeprosić, że musieli na to patrzeć. Natomiast tak jak mówię, całkowicie to jakby biorę na swoją odpowiedzialność, swoje barki. Dostaliśmy tutaj lekcję przede wszystkim wolicjonalną, mentalną, także piłkarską, jeśli chodzi o zespół Arki. Zasłużenie zespół Arki gospodarzy wygrał to spotkanie i to w zasadzie tyle, co mam do powiedzenia. Myślę, że troszeczkę lepiej to wyglądało po przerwie, ale to absolutnie nie zmienia faktu, że to nie było dobre spotkanie w naszym wykonaniu, wręcz przeciwnie, słabe.
Żeby od początku zespół grał agresywny, grał wysoko. Myślę, że udało nam się strzelić trzy bramki i to nie jest przypadek, bo to do tego przygotowaliśmy zespół, żeby pierwsza połowa wykorzystać. No wiadomo, że nie zawsze byliśmy skuteczni, a ta skuteczność wróciła i z tego powodu bardzo się cieszę, bo to jest drugi mecz, który potrafimy wykorzystać w sytuacji. Druga połowa, wiadomo, że przeciwnik musiał trochę ryzykować i nas atakować. Ale mimo wszystko pierwsze 6 minut to graliśmy na połowę przeciwnika, nie pozwalając wejść. I no wiadomo, że no jest bardzo trudno nie pozwolić przez 90 minut przeciwnika nie stworzyć sytuacji. Druga połowa parę razy nas zagrozili, ale potrafiliśmy wybronić i strzelić czwarta bramka. No i bardzo się cieszę, że zespół się rozwija, zespół nabiera pewności i z kolejny mecz, który graliśmy bez straty bramki i to też jest dla nas bardzo ważne.